No, może ciężko jest Ci praktykować krzyż, może ciężko ci jest iść drogą przykazań Bożych, wypełniać się, upadasz znowu, poddajesz się. Idź do przodu z tą nowenną. Zwróć się do serca Bożego. W szczególności dzisiaj. Dzisiaj w to święto odmówmy nowenę, którą Ojciec Pio odmawiał, których powierzał wszystkie sprawy tych, którzy je prosili. Codziennie odmawiał tą nowenę. To jest coś takiego bardzo bliskiego powinno być dla ludzi, którzy podążają śladami Ojca Pio. Pamiętaj, Pan Jezus mówił: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Salve Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, proście, otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, otworzą wam. Wysłuchaj mnie, gdy pukam, gdy szukam, gdy proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek prosić będziecie Ojca w imię moje, da wam. Wysłuchaj mnie, bo to proszę Ojca w imię Twoje o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję.
O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Wysłuchaj mię, bo zachęcony Twoimi słowami proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenia, nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. O słodkie serce Jezusa, dla Ciebie jedno jest tylko niemożliwe, a mianowicie nie mieć litości dla strapionych. Okaż litość nad nami, biednymi grzesznikami. Udziel nam łaski, o którą Cię prosimy przez bolesne, niepokalane serce Maryi, przez Twoją i naszą czułą Matkę. Amen. To jest modlitwa, którą ojciec Pio odmawiał codziennie w intencji osób, które prosiły go o wstawiennictwo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E